Drogowy szeryf chciał ukarać kierowcę tira, zajechał mu drogę i doprowadził do kolizji. Do prezentowanego na nagraniu zdarzenia drogowego doszło na Alei Krakowskiej w Tarczynie. czterdziestotrzyletni kierujący osobową Skodą poruszał się za ciężarówką z naczepą. Kiedy kierujący zmienił pas z lewego na prawy, nagle przed jego maską pojawiła się wspomniana wcześniej Skoda, której kierujący bez uzasadnionej przyczyny gwałtownie zahamował, doprowadzając tym samym do najechania na tył swojego pojazdu. W ocenie przybyłych na miejsce funkcjonariuszy zachowanie czterdziestotrzylatka było celowe i, krótko mówiąc, złośliwe, a stworzone zagrożenie na drodze bardzo realne. Dokumentację z miejsca zdarzenia wraz z zabezpieczonym nagraniem z kamery samochodowej i zatrzymanym prawem jazdy funkcjonariusze przekazali do Sądu Rejonowego w Grójcu, by tam zapadła ostateczna decyzja, czy czterdziestotrzyletni mężczyzna odzyska swoje uprawnienia. czterdziestotrzylatek siedzący za kierownicą Skody usiłował przekonać funkcjonariuszy, że do tak nierozsądnego zachowania skłonił go fakt, że ciężarówka zbyt wolno jechała lewym pasem. Pamiętajmy, że jako kierujący mamy obowiązek przestrzegania obowiązujących przepisów. Nie mamy natomiast prawa do wymierzania jakichkolwiek kar innym uczestnikom ruchu drogowego.